Bill and Lily in America. Angielski od zera. Bill i Lily w Los Angeles w trzech czasach.
Bill i Lily w Ameryce. Bill i Lily to zwykli mieszkańcy małego miasteczka Webster City w stanie Iowa. Jak prawie wszyscy stamtąd nigdzie nie byli i nic, poza swoim miasteczkiem, nie widzieli. Postanowili to zmienić i odkrywają Amerykę znaną im tylko z telewizji. Bill i Lily w Los Angeles w teraźniejszości.
Bill and Lily in Los Angeles now.
Bill i Lily w Los Angeles teraz.
Now, in Los Angeles, Bill and Lily are dazzled by the glitz and glamour of Hollywood Boulevard.
Teraz, w Los Angeles, Bill i Lily są oszołomieni blichtrem i przepychem Hollywood Boulevard.
Bill insists they must take a tour of celebrity homes in Beverly Hills.
Bill nalega, że muszą odwiedzić ulicę z domami celebrytów w Beverly Hills.
Lily agrees, feeling like a star as they pass the extravagant mansions.
Lil zgadza się, czując się jak gwiazda, gdy mijają ekstrawaganckie posiadłości.
They explore the vibrant culture of Venice Beach, where Lily insists they must try surfing.
Zwiedzają tętniącą życiem kulturę Venice Beach, gdzie Lily nalega, że muszą spróbować surfowania.
Bill is hesitant, but finally agrees, feeling excited by the experience.
Bill waha się, ale w końcu się zgadza, czując ekscytację z tego doświadczenia.
They end the day at Griffith Observatory, where Lily wants to watch the sunset over the city.
Dzień kończą w obserwatorium Griffitha, gdzie Lily chce oglądać zachód słońca nad miastem.
Bill and Lily feel happy that they can spend time together in the City of Angels.
Bill i Lily czują się szczęśliwi, że mogą razem spędzać czas w mieście aniołów. Po przejściu całego opowiadania, odpowiedz na poniższe pytania.
1. Where are Bill and Lily now? 2. Are Bill and Lily dazzled by the glitz and glamour of Hollywood Boulevard? 3. Does Lily feel as a star when they pass the extravagant mansions or not? 4. Where does Lily insist they must try surfing? 5. Is Bill excited about a new experience? 6. Where do they end the day and what does Lily want to watch?
Po sprawdzeniu prawidłowości swoich odpowiedzi w kluczu do testów kontrolnych, opowiedz to opowiadanie własnymi słowami, na głos. Zwróć szczególną uwagę na intonację, unikając długich przerw między wyrazami.
Bill i Lily w Los Angeles w przeszłości.
Bill and Lily in Los Angeles then.
Bill i Lily w Los Angeles wtedy.
Then in Los Angeles, Bill and Lily were dazzled by the glitz and glamour of Hollywood Boulevard.
Wtedy w Los Angeles Bill i Lily byli oszołomieni blichtrem i przepychem Hollywood Boulevard.
Bill insisted they had to take a tour of celebrity homes in Beverly Hills.
Bill nalegał, że muszą odwiedzić ulicę z domami celebrytów w Beverly Hills.
Lily agreed, feeling like a star as they passed the extravagant mansions.
Lily zgodziła się, czując się jak gwiazda, gdy mijali ekstrawaganckie posiadłości.
They explored the vibrant culture of Venice Beach, where Lily insisted they had to try surfing.
Zwiedzali tętniącą życiem kulturę Venice Beach, gdzie Lily nalegała, że muszą spróbować surfowania.
Bill was hesitant, but finally agrees, feeling excited by the experience.
Bill zawahał się, ale w końcu się zgodził, czując ekscytację z tego doświadczenia.
They ended the day at Griffith Observatory, where Lily wanted to watch the sunset over the city.
Dzień zakończyli w obserwatorium Griffitha, gdzie Lily chciała obejrzeć zachód słońca nad miastem.
Bill and Lily felt happy that they could spend time together in the City of Angels.
Bill i Lily czuli się szczęśliwi, że mogli razem spędzać czas w mieście aniołów. Po przejściu całego opowiadania, odpowiedz na poniższe pytania.
1. Where were Bill and Lily then? 2. Were Bill and Lily dazzled by the glitz and glamour of Hollywood Boulevard? 3. Did Lily feel as a star when they passed the extravagant mansions or not? 4. Where did Lily insist they had to try surfing? 5. Was Bill excited about a new experience? 6. Where did they end the day and what did Lily want to watch?
Po sprawdzeniu prawidłowości swoich odpowiedzi w kluczu do testów kontrolnych, opowiedz to opowiadanie własnymi słowami, na głos. Zwróć szczególną uwagę na intonację, unikając długich przerw między wyrazami. Bill i Lily w Los Angeles w przyszłości.
Bill and Lily in Los Angeles soon.
Bill i Lily w Los Angeles wkrótce.
Soon in Los Angeles, Bill and Lily will be dazzled by the glitz and glamour of Hollywood Boulevard.
Wkrótce w Los Angeles Bill i Lily będą oszołomieni blichtrem i przepychem Hollywood Boulevard.
Bill will insist they must take a tour of celebrity homes in Beverly Hills.
Bill będzie nalegał, że muszą odwiedzić ulicę z domami celebrytów w Beverly Hills.
Lily will agree, feeling like a star as they pass the extravagant mansions.
Lily zgodzi się, czując się jak gwiazda, gdy będą mijali ekstrawaganckie posiadłości.
They will explore the vibrant culture of Venice Beach, where Lily will insist they must try surfing.
Będą zwiedzali tętniącą życiem kulturę Venice Beach, gdzie Lily będzie nalega, że muszą spróbować surfowania.
Bill will hesitate, but finally will agree, feeling excited by the experience.
Bill zawaha się, ale w końcu się zgodzi, czując ekscytację z tego doświadczenia.
They will end the day at Griffith Observatory, where Lily will want to watch the sunset over the city.
Dzień zakończą w obserwatorium Griffitha, gdzie Lily będzie chciała obejrzeć zachód słońca nad miastem.
Bill and Lily will feel happy that they can spend time together in the City of Angels.
Bill i Lily będą czuli się szczęśliwi, że mogą razem spędzać czas w mieście aniołów. Po przejściu całego opowiadania, odpowiedz na poniższe pytania.
1. Where will Bill and Lily be soon? 2. Will Bill and Lily be dazzled by the glitz and glamour of Hollywood Boulevard? 3. Will Lily feel as a star when they pass the extravagant mansions or not? 4. Where will Lily insist they must try surfing? 5. Will Bill be excited about a new experience? 6. Where will they end the day and what will Lily want to watch?
Po sprawdzeniu prawidłowości swoich odpowiedzi w kluczu do testów kontrolnych, opowiedz to opowiadanie własnymi słowami, na głos. Zwróć szczególną uwagę na intonację, unikając długich przerw między wyrazami. Klucz do testów kontrolnych. Po przejściu całego opowiadania, odpowiedz na poniższe pytania.
1. Bill and Lily are in Los Angeles now. 2. Yes, Bill and Lily are dazzled by the glitz and glamour of Hollywood Boulevard. 3. Yes, she does. Yes, Lily feels as a star when they pass the extravagant mansions. 4. Lily insists on Venice Beach they must try surfing. 5. Yes, Bill is excited about a new experience. 6. They end the day at Griffith Observatory and Lily wants to watch the sunset over the city.
Po przejściu całego opowiadania, odpowiedz na poniższe pytania.
1. Bill and Lily were in Los Angeles then. 2. Yes, Bill and Lily were by the glitz and glamour of Hollywood Boulevard. 3. Yes, she did. Yes, Lily felt as a star when they passed the extravagant mansions. 4. Lily insisted on Venice Beach they must try surfing. 5. Yes, Bill was excited about a new experience. 6. They ended the day at Griffith Observatory and Lily wanted to watch the sunset over the city.
Po przejściu całego opowiadania, odpowiedz na poniższe pytania.
1. Bill and Lily will be in Los Angeles soon. 2. Yes, Bill and Lily will be dazzled by the glitz and glamour of Hollywood Boulevard. 3. Yes, Lily will feel as a star when they pass the extravagant mansions or not. 4. Lily will insist on Venice Beach, they must try surfing. 5. Yes, Bill will be excited about a new experience. 6. They will end the day at Griffith Observatory and Lily will want to watch the sunset over the city.
Bill and Lily in America. Angielski od zera. Bill i Lily w Los Angeles w trzech czasach. Zapraszam na kolejny wykład z tego samego cyklu.